Proszę bardzo. Ja się muszę zapakować.
No to niech się pakował, ale wiesz gdzie. To jest moje, moja robota, ja wszystko robiłem. A do kogo żeś mi kurwa zamówił?
Gdzie masz tą muzykę w
Przepraszam, ja kupiłem, odpierdol się.
To, to musisz powiedzieć od kogo. Tam był silnik, siekiera.
Co to było?
Sie, było na wózku siekiera i silnik. I razem z wózkiem zginęło.
Chłopie, ja tu kółka zrobiłem wszystko i tak dalej.
Te kółka tak, bo kółka są nie moje.
I mnie nawet nie wkurwiaj.
Kółka, kółka są nie moje. Zadzwońcie mi policję.
A dzwoń se.
A co ja mam gadać?
Co?
Co? No nie
Dzwoń se.
Że to, jaka to jest ulica?
będę dzwonił ze swojego telefonu, no.
Zostaw, zostaw kurwa!
Wrocław, co ja pakuję se to, co po co przyjechałem.
Daj ten telefon.
Za, no zadzwoń!
Spierdalaj ty kurwa ode mnie prędziaku.
Ale nie wiem, co mam powiedzieć.
Że...
No nie będę dzwonił ze swojego telefonu, to jest przypał.
To,
Kurwa. Odpierdol się kurwa. Chłopaki będą wcześniej. Po tę szafkę byłem czy nie?
Ja nie wiem.
Te, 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 uważaj.
no jakoś przyjechali, kurwa, mać, bo cię szukali, wtedy uciekłeś mi. Z parku.
Kto?
Ty uciekłeś z parku.
Odjebało ci coś na mózgu?
No i teraz...
Lecz się, spadaj. No weź tę rękę, bo ci wyjebie i tyle.
A ja się poprawię. To żeby się, się pierdolił? Byś mi się pierdolił.
Wal się na mózgu?
No, niech przyjadą i...
Wali się?
I... i...
Co?
Wali się?
Policję!
Trzymaj.
Wali się?
Niech policja przyjedzie i ja...
To se przyjedzie.
Nie!
Świadkowie!
Kurwa, daj mi to zapakować, spierdala ode mnie, do cholery jasnej.
To kurwa.
No.
Wózka nie dostanie za nic w świecie już.
To jest kurwa do chuja mój wózek, ja go kupiłem.
Kręcisz to cały czas? Cały czas to kręcisz? Kręć to cały.
A ja, a ja go robiłem!
Co?
Z podwórka mi kurwa ukradli.
Tak, dobra.
Trzymaj no to kurwa mi się
Kurwa, ja go kupiłem do kurwy nędzy.
Od początku to kręcisz?
No.
Wal mu fotki.
A po co ja, ja nie mam pamięci.
Powiedz, od kogo kupiłeś?
Na zameczku kurwa chyba z rok temu, do kurwy nędzy. Bez perły nie mierzę.
Tak, jeździsz.
Tak, chłopaki będą dzisiaj?
Nie wiem.
Ja nie wiem, ja w szkole byłem.
No, pan Marian tu z pieskiem?
Ale że sobie jeździłeś, to ja wiem, że sobie jeździłeś.
No. Spierdol. No nie, bo ci wyjebie.
No zobacz, jak ja ci wyjebię. To zaraz cię do szpitala zawezmę.
Tak?
A co ty myślałeś? No chcesz?
No. No, jebnij.
No.
No jebnij.
Jest mój wózek i koniec.
Chuj mnie ten interesuje, go kupiłem.
To powiedz mi, od kogo kupił i daj mi y, dokumenty, żeś go kupił.
Tej, czy na wózek są dokumenty, jak na samochód?
Tak, tak, kupujesz to.
Chyba go pojebało na mózgu.
Sprzedajesz coś, kupujesz.
Skończyłeś już?
Za oświadczenie, tu kupiłem i koniec.
Trzymaj no.
Czy cię pogiło?
Ej, e, a którędy ty pojedziesz?
A ja świadku, ja mam świadków.
Pogiło cię?
Ja to ja, ja go robiłem, rozumiesz?
Co?
To se możesz mieć.
Ej, to idź tamtą noc się.
No.
A którędy ty idziesz?
Ja sobie nie pozwolę.
To se nie pozwól.
No zadzwoń się.
Jaka cesło?
Ale co oni zrobią?
Ej, dobra, to się
Ja nie wiem, co zrobią.
Jak
zgadamy, to ja tam
To jest idiota.
nie ma dowodu.
drzwi i skoczymy na chwilę do Intermarszu, dobra?
No ja, no zabiorą wózek i, i świadkowie,
Co ty robisz?
No ja to jestem na osiedlu.
Co ty robisz?
świadkowie będą. Oni przyjadą, zabiorą.
<laughs> Słyszysz to?
To muszą sobie przyjechać.
<laughs> Ja potem to zobaczysz, kurwa, no nie.
Zadzwońcie, mówię, no.
Dobra, ja się zapakuję.
Nic nie spakował.
Nie, teraz mam, ja tu mam towar, co ty mi...
To se w zęba będziesz nosił.
Co? Czym będę nosić? Czy będę nosić?
Odejdź ode mnie, kurwa mać.
Czy będę nosić, brędziorzu?
Odejdź ode mnie. No, brędzę to ty pijesz.
Nie, ty pijesz parku brędę, nie ja.
No.
Ja mogę pić piwo.
Tak.
I teraz spróbuj coś tyknąć. To się przekonam sam gdzie gramy. I no spróbuj, się ruszyć. Chłopaki. Kurwa. Ja cię gonić nie będę. A na targu się zostanę. Ja cię dostanę.